To było bardzo widowiskowe. <laughs> Witam z powrotem na kanale Kowal z tej strony, a w tym odcinku przejedziemy się brytyjskim czołgiem Vickers M B T i to jest wersja M K jeden, od tego też trzeba zacząć. I co musicie wiedzieć o tym czołgu? Przede wszystkim wszystko powinno wam powiedzieć to, że jest to czołg budżetowy i został on opracowany w wczesnych latach tysiąc dziewięćset sześćdziesiątych tylko i wyłącznie na eksport. Mniej więcej w tym samym czasie, y, czołg Chieftain, y, był, y, projektowany i, i przyjmowany do armii, y, Wielkiej Brytanii, ale no po prostu ten Chieftain okazał się zbyt ciężki i zbyt kosztowny, żeby eksportować go do Azji i Afryki, więc, y, zrobili po prostu budżetową wersję Vickersa M B T, który używa sporo części, y, z Centuriona i z Chieftaina. Jakby nie patrzeć, y, był produkowany od sześćdziesiątego piątego roku do roku dziewięćdziesiątego piątego i co ciekawe, głównym uży-, użytkownikiem tego czołgu po eksporcie są Indie. I w Indii znajduje się dwa tysiące dwieście sztuk, które zostały tam wyprodukowane i n-, ponad pięćset, z tego co się orientuję, służy do dzisiaj. Ale przede wszystkim tam nie służą M K jeden, tylko M K dwa, już ulepszone wersje, yy, także to jest, yy, dość ważne. Yy, z takich, y, innych użytkowników tego czołgu oczywiście no to jeszcze jest Kuwejt i od roku siedemdziesiątego siódmego do dziewięćdziesiątego piątego różne partie w Afryce, afrykańskich nacji po prostu też, y, zdobyły te czołgi. No i to co mamy w grze to jest wersja M K jeden z tą, y, początkową wieżą. Chciałbym zobaczyć w grze wersję M K trzy. Y, prawdopodobnie byłaby na siedem trzy battery ratingu, chyba że daliby nam jakieś lepsze pociski. Główne działo no to jest L siedem sto pięć, yy, która jest no po prostu jest celna i, i jest ok. Na siedem zero jest naprawdę dobra, jeżeli chodzi o przeładowanie działa jest dość dobre również, nie ma co, yy, mówić, że nie, no bo jednak pięć kropka trzy sekundy na załodze z ekspertem daje sobie świetnie radę, także możemy szybko, jeżeli pierwszy strzał spieprzymy, to możemy szybko poprawić drugim strzałem. Z dodatkowej informacji, yy, zamontowany po boku, yy, karabin sprzężony z głównym działem to jest pięćdziesiątka amerykańska, yy, także no to jest dość fajna sprawa, biorąc pod uwagę, że Brytyjczycy nie, nie mają na tym battery ratingu czołgów, które by te pięćdziesiątki używały. Faktycznie tutaj w końcu mamy pięćdziesiątkę, czasem się przyda i no do rozwalania pelotek czy, czy czegoś takiego, gdzie faktycznie jest odkryta załoga, albo może B M P jeden się czasem uda dorwać od boku, jeżeli, y, główny strzał nie da rady. No ale na B M P jeden znowu mamy hesze, także, y, nie wiem, co mam więcej o tym czołgu powiedzieć. Budżetowa wersja, y, Chieftaina, która używa rzeczy, tam komponentów i z Chieftaina, i z Centuriona. Tak jak już wspomniałem, wersja M K trzy, no nie ma jej w grze, ale jest dużo, dużo fajniejsza, mi się wydaje, ma na pewno lepszy silnik i dużo lepszą wieżę, no ale jej po prostu w grze nie ma. Jeżeli chodzi o pancerz, to na tym battle ratingu ten pancerz, no jeżeli coś was zobaczy, to jesteście martwi. I tyle. Czasem oczywiście okazjonalnie coś się uda odbić, jak każdym czołgiem, ale ten pancerz absolutnie jest niewystarczający na tym battle ratingu, no po prostu nie możecie na niego liczyć, także myślę, że najlepiej zobaczycie, jak ten czołg się spisuje, jak sobie nim zagramy troszeczkę, także przeskoczymy sobie do pierwszej rundy. Witam na amerykańskiej pustyni w trybie dominacja, grałem przeciwko Niemcom, Rosjanom oraz Francuzom. Jedź, gościu, jedź, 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 szkoda czasu, come on, dobra. Jedziemy w stronę punktu alfa oczywiście, będziemy używać podstawowego pociska, jak mówię, trzeba przerzucimy się na hesza. No i zobaczymy, jak rozwinie się sytuacja, także przeskoczymy sobie prosto do akcji. To było bardzo widowiskowe. <laughs> Kogo to trafiliśmy, bo jestem ciekawy jednej rzeczy. Nie, gość jeszcze gra, powiem na to. Dobra, myślałem, że wyszedł, bo już jedna osoba wyszła. Nie, czemu zatrzymałeś pociąg? To niemądre posunięcie. No trudno, dobra. Jedziemy dalej. <clears throat> Oho, mój błąd. Zdążyłem się schować. Trafiłem go w jedno z najgorszych miejsc, <laughs> jakie mogłem trafić. Ale foszek już leży. Czy inaczej, jest uszkodzony. Spróbuję tutaj pojechać kawałek dalej. To jest głupie. Ale się opłaciło, proszę bardzo. No Foch ma teraz przesrane, bo nie może zrobić nic. Ach! Obiekt sto dwadzieścia. Zobaczmy skąd. A, proszę bardzo, przegapiłem go. <clears throat> Że tu się nie popisałem. Jedziemy jeszcze raz.
Punkt C tracimy, ale cały czas mnie ta alfa interesuje, bo jak przyjmiemy alfę, to będziemy mogli pojechać w lewo w głąb miasta i pomóc przy punkcie B. O, no niestety z tym foszkiem sobie nasi nie poradzili. Przez ten kamień przejadę, czy mnie zatrzyma? O Boże. Zatrzyma mnie, dobra. Nic się nie stało jeszcze. Dobra, tu już nie ma jechać. Nie ma co jechać górą. Że jedziemy tędy. Widzicie, jakbym się skupił na tym, co powinienem tam robić, czyli pojechać dalej i, i wyskoczyć bokiem, to bym to sobie bez problemu załatwił wszystko. Niestety się nie popisałem. <clears throat> O, no i po foszku. Tak jest. I mamy asystę za focha. A dwa D. Przyleciało i zrobiło to, co A dwa D robi najlepiej. No i mamy drugą szansę teraz, żeby zrobić to tak, jak powinniśmy to zrobić. No, tylko sześćdziesiąt nie będę w stanie pomóc. Nie mam jak wyjechać, żeby nie odsłonić się za bardzo. Spróbuję to objechać naokoło. Może starczy mi na tyle pary. Zaraz się dowiemy. Powinno mi starczyć czasu, ale pewności nie mam, więc przejedziemy, zobaczymy. <clears throat> Dobra, trzymamy kciuki, żeby się udało. Jak się nie uda, to będzie mi bardzo przykro. Jedź. Jedź, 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 jedź. Nie zdążę. sześć sekund, pięć sekund, cztery, trzy, dwa. Vickers się do tego nie nadaje. <laughs> O nie! Bez sensu! Proszę bardzo, to się nauczyłem, że Vickersik tak nie przejedzie. Aaaa, no to trudno. Pierwsza runda taka, krótka. Znowu amerykańska pustynia. Ja pierdzielę. No dobra. <clears throat> Może być i tak, no. Czyżbym miał jechać jeszcze raz w te same miejsca? Mam drugą szansę od losu. Może ta pierwsza runda nie będzie jednak taka paskudna, bo się połączy z tą drugą rundą. Zobaczymy przede wszystkim, na co nas wrzuci. No, sześć siedem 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 znowu.
Teraz może spróbujemy podjechać inaczej i zobaczymy, jak mu to pójdzie. Dobra, B M P jeden. Takiego błotnika już nie dostaniesz. Okej, słyszymy obok mnie wystrzał, więc wjeżdżamy. O, jeszcze jedno. Come on! I jeszcze <laughs> prawie, że Andrzej mnie rozwalił. <laughs> Kurde. Wiecie, co zrobimy? Zaduję hesze i spróbujemy na heszach coś pograć, bo dawno heszami nie grałem. Także hesze jako główny pocisk. W razie W przeskoczymy na A P C R-a. A P D S-a w sumie. Asysta za B M P Andrzeja. Ach, jedziemy dalej. sto dwadzieścia siedem milimetrów przebijalności na tym heszu. Czy to się na coś przyda? <clears throat> Znowu B M P jeden. Strasznie ich dużo. Dobra. Nasz reload tutaj jakoś dał rady, ale niestety... Wow. I B... O nie! Zamek działa i K M niestety straciliśmy. Więc się pora wycofać i spróbować naprawić. A najbezpieczniejsze miejsce, żeby to zrobić, będzie za tą górką. Także dalej udajmy, że jesteśmy groźni, żeby się ludzie bali naszego działa. No i co? I tu się naprawimy. <clears throat> Jeszcze tego mi brakowało teraz, nie? Co to przeleciało w ogóle? Gdzie to jest? Strasznie szybki. Ale sto czterdzieści cztery sto sobie poradziliśmy bez problemu tymi heszami w sumie, a to jest pojazd na naszym battle ratingu na siedem zero. Więc very nice.
I wracamy do akcji. Dużo ryzykuję, strasznie dużo ryzykuję teraz. Tak jest. Układ napędowy wieży. Czemu nie strzeliłem tutaj wcześniej? Co mi przyszło do głowy? Dobra, trzeba by zdekapować tą strefę. Oj, niestety się pali. Ojej. Jest, dobra. Hesze ładnie siadły w Isa. Jest i amunicja! Ha, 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 ha. Is trzy. Is trzy zniszczony. Także jak widzicie, te hesze nawet dają radę, tylko są specyficzne do użycia, jak już wspominałem pewnie niejednokrotnie, jeżeli chodzi o brytyjskie działa. Albo musicie być super celni z A P D S-ami, albo musicie myśleć, w które miejsce strzelacie z takiego hesza. Dobra, uzupełnimy, uzupełnimy, uzupełnimy trochę dymu. Huhuhu. Skąd on tu wyjechał? O, patrzcie! Zostałem strollowany! <laughs> No i koniec. Dobra, to co? Przeskoczymy sobie do następnej rundy. Brawo dla tego pana, że mnie tak objechał tym czołgiem. Za dużo się zastanawiałem, czy uzupełniać członka załogi, czy nie. I przypłaciłem to życiem. No, ja już sam nie wiem. Amerykańska pustynia. Chyba dzisiaj gramy tylko to. Na to wygląda. Ale trudno. To nam daje Gaijin, to tak się będziemy bawić. Eee, no i co? <laughs> I pojadę na stację tylko teraz z drugiej strony do kwadratu F trzy i stamtąd spróbuję, powiedzmy, tędy co najwyżej przebić się przez jednostki przeciwnika systematycznie. Zobaczymy, jak rozwinie się sytuacja. Eee, Amerykańska pustynia.
No ale wygląda na to, że jesteśmy na downtierze. Gramy przeciwko Niemcom, Ruskim oraz Francuzom. No i, no i ludzie jeszcze dochodzą, także meczyk rośnie. Jeszcze. Tak jak mówię, F dwa, F trzy kwadrat, coś takiego i będziemy patrzeć, co się dzieje. Także przeskoczymy sobie prosto do akcji. Dobra, zajmujemy pozycję odpowiednią. I czekamy, co się będzie dziać. I nasłuchujemy. Mam już plan, co zrobić, ale będę musiał poczekać, aż pociąg dojedzie w odpowiednie miejsce. Jeszcze, jeszcze, jeszcze chwileczkę. Dobra. Pociąg zniszczony w takim miejscu, że jeżeli ktoś będzie chciał wyjechać zza pociągu, tak jakby, to teraz musi go objechać całego. A nam to kryje troszeczkę naszą lewą flankę, jakby nie patrzeć.
This is big brain time.
I można ruszyć do przodu. Oho, na pewno będzie klient. Żebym go widział, żebym mógł normalnie wycelować. Ależ gościu ma farta. Dobra, zamek działa. No akurat tak się idealnie, kurde, obrócił. Czyli pokazał ten port cholerny karabinu maszynowego. A, nic się nie stało. Oho, jest coś za panterką. Nie wiem, co to jest. Nie chcę ryzykować. Poczekamy, aż będzie patrzeć może gdzie indziej. Tak jest. Obrócił trochę wieżę. Musiałem się zastanowić i nie chciałem ryzykować rykoszetu od przedniej płyty. No tak mówiłem. My pilnujemy tej flanki i zobaczymy, co nasz team zrobi. I powoli się przebijamy po prostu przez miasto, przez... przez właśnie tutaj przy torach.
Jest, lufa działa, zamek działa. To do tego dorzucimy dowódcę i układ napędowy wieży, żeby się trochę ponaprawiał. Czemu dalej stoi w tym miejscu? O nie. Dobra, <laughs> zamek działa. Dobra. I S zniszczony. Dużo macie dymu? No to ważne. Niewystarczająco. Jeszcze kawałeczek tu podjadę, jest ten I S dwa chyba. To był. Tak mi się wydaje. O nie, tutaj już jest Y S. Tutaj nie mogę aż tak podjeżdżać. Dobra. To nie będę tutaj tak robić. O, wait, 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 wait. Dobra. Ta część mapy wyczyszczona. Alfa przejęta. Zaryzykuję przejechanie tędy. No wszystko wydaje się już być zrobione, no. Dobra. Roger that, no. O, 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 o. Dobra, pięćdziesiątka się przydała w końcu na coś. I tutaj mamy jeszcze ciężarka, tak? I załadujemy sobie hesza. O Jezu. Asysta. No, to już się hash nie przyda. Ależ tutaj na I S A trzy by się przydał.
Co wy tu tak strzelacie? O! P T siedemdziesiąt sześć B. O, widzicie? I pewnie walnął mi z hita gdzieś. I po prostu... Co jest? O, on tam dalej stoi? No tak. No to walnęliśmy z kasza. O, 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 nie, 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 nie zdążę przeładować. Zrzućmy dym. Zaszalejmy. Dobra, teraz wyjadę. Przez dym. Kierowca działonowy w J P Z. Oj, zrobiło się teraz gorąco pod sam koniec, jak już myślałem, że już się nic nie będzie działo. Proszę bardzo. A, asysta może być. Weź sobie tego killa. Sikeni. No, to masz jednego killa, gościu. Brawo dla ciebie. Na zdrowie. O, jeszcze, jeszcze coś tam jedzie. No kurde. Dobra. Spróbujemy coś zrobić bardzo głupiego, ale może się udać. <laughs> Nie udało się. dziewięć zniszczonych celów, prawie podwójny as na jednym życiu, jak widzieliście. Użyty z głową. Vickers M B T jest przepotężną maszynką, ale ta amunicja, to wszystko jest okazjonalne. Mamy odpowiednie narzędzia w swoim ręku, żeby zrobić wszystko, co trzeba. Tylko że trzeba dokładnie wiedzieć, jak tych narzędzi użyć i czasami po prostu nie wystarczają. Ale co tu się jeszcze dzieje? Nie, nie, już, już, już się bitwa skończyła, także dzięki za oglądanie. O Vickersie M B T ode mnie tyle. No i co? Do usłyszenia w następnym odcinku.
Ich werde dominiert von Aggression und Hass.